Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa.
Ale wszyscy naprawdę, wszyscy
Wielka radość na Syjonie, król zstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa.
W czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku w Nowogrodźcu odbyły się uroczystości z okazji jubileuszu osiemsetlecia sprowadzenia sióstr Świętej Marii Magdaleny od Pokuty do Nowogrodźca. Siostry Magdalenki miały przed laty duży wkład w rozwój Nowogrodźca. Teraz tu powracają. Dzieje klasztoru od powstania nierozerwalnie związane są z historią miasta Nowogrodziec. Założycielką zakonu sióstr Magdalenek była święta Jadwiga Śląska, obecnie patronka miasta Nowogrodźca. Miasto przez ponad trzysta lat należało do zakonu sióstr Świętej Marii Magdaleny od Pokuty. Wtedy też wiele dobrego wydarzyło się w Nowogrodźcu. Jak czytamy w książce Zdzisława Abramowicza Białe Panny, zapobiegliwe mniszki doprowadziły między innymi do wybudowania nowych, solidnych murów obronnych dla miasta, zaopatrzonych w nowe wieże. W tysiąc pięćsetnym roku doprowadziły do miasta świeżą, źródlaną wodę, budując drewniany rurociąg z położonego dwa kilometry na wschód od miasta zimnego źródła. Dziś siostry Magdalenki w pewnym sensie wracają do Nowogrodźca.
Przy okazji właśnie obchodzonych jubileuszy myślę, że jakby domaga się taka uroczystość sięgnięcia do historii i właśnie też poznania tego, jakie były zasługi naszych świątobliwych poprzedniczek, a były one ogromne, jak sam pan wspomniał właśnie, rurociąg w tym mieście, czy też różne inicjatywy podejmowane, prowadzenie szkoły, czyli tak naprawdę dbanie o, o kulturę, o oświatę wśród mieszkańców tutaj Śląska i Łużyc. To, to były ogromne zasługi i myślę, że teraz te młode, które przychodzą do, do zgromadzenia, są głodne tej historii i chcą ją poznawać i dzięki Bogu przy okazji tych jubileuszy my mamy taką okazję, żeby tę historię zgłębiać i potem przekazywać ją dalej.
Z okazji jubileuszu osiemsetlecia sprowadzenia sióstr Świętej Marii Magdaleny od Pokuty do Nowogrodźca organizatorzy przygotowali bogaty program. Było sympozjum naukowe w Domu Kultury Promyk, koncert zespołu muzyki sakralnej, msza święta sprawowana przez biskupa legnickiego Zbigniewa Kiernikowskiego.
Zgromadzeni w murach tej świątyni pragniemy utrwalić w sercach i kamieniu naszą wdzięczną pamięć o siostrach Magdalenkach, które przez lata posługiwały w naszym mieście. Módlmy się. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
W nowogrodzieckiej świątyni odsłonięto pamiątkową tablicę z okazji osiemsetlecia sióstr Magdalenek. Siostry ze Zgromadzenia Świętej Marii Magdaleny od Pokuty przywitał także burmistrz Robert Relich z przewodniczącą Rady Miejskiej.
Pragniemy w tym doniosłym historycznie, a myślę, że nasza świadomość naszej społeczności jest taka, że chcemy dziś na ręce Matki serdecznie podziękować, przywitać w Nowogrodźcu, składając dar kwiatów i obraz patronki naszej, patronki naszego miasta i gminy świętej Jadwigi Śląskiej. Zapłać.
Po mszy świętej przyszedł czas na agapę w rynku w Nowogrodźcu, czyli wspólne świętowanie z mieszkańcami miasta. Na uroczystości przyjechało wielu zaproszonych gości z całego regionu.
Składam życzenia dalszych ośmiuset lat pobytu, e, przynajmniej ośmiuset lat pobytu sióstr Magdalenek od Pokuty w Nowogrodźcu. Przy tej okazji chcę e, pozdrowić e, wszystkich mieszkańców e, tego pięknego miasta Nowogrodźca, okolic, wszystkich gości, życzyć na dzisiejszy dzień radosnego świętowania.
Życzymy nieustannego pielęgnowania cennej tradycji w duchu lokalnej tożsamości, dziękując jednocześnie za pracę w służbie Bogu i ludziom. Szczęść Boże!
Dziś możemy podziękować siostrom Magdalenkom za trwanie i wsparcie podczas burzliwych dziejów zarówno politycznych, jak i społecznych naszego regionu. Prowadzenie nieustannej działalności religijnej wedle charyzmatu nadanemu zgromadzeniu. To właśnie Magdalenki wpłynęły w wyjątkowo znaczący sposób na kształt historii Kościoła w regionie, a także wywarły i wywierają po dzień dzisiejszy niepodważalny wpływ na oblicze historyczno-kulturowe pogranicza.
Bardzo wzruszająca uroczystość, można się było też czegoś nowego dowiedzieć o tej wspaniałej historii, no, która kształtowała cywilizację tej części Europy. Bo tutaj trzeba zauważyć, że pomysł sam e, obchodzenia tego jubileuszu i później jego przeprowadzenie, no to jesteśmy pełni uznania.
Po oficjalnych powitaniach siostry Magdalenki zaprezentowały nawet taniec ewangelizacyjny.
W swym sercu na wieki ukryłeś nas, odnaleźć Twą miłość już czas. Podnoszę me dłonie, oddając Ci cześć, mocy moja uwielbiam Cię. Mocy moja uwielbiam Cię. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan, Alleluja.
Pragnę bardzo serdecznie podziękować księdzu biskupowi, ekscelencji, za to, że jest ksiądz z nami dzisiaj, w takim radosnym dniu dla nas. Dziękuję wszystkim tym, którzy są tu razem z nami, którzy byli w kościele z nami, którzy składali życzenia. Te życzenia są dla nas wyzwaniem do tego, żeby iść jeszcze dalej i żeby nieść Jezusa w swoim sercu.
Dziś siostry tu wracają, aby wspierać społeczność miasta i gminy modlitwą i dobrym działaniem.
Cieszymy się z powrotu sióstr Świętej Marii Magdaleny od Pokuty do Nowogrodźca. One w tysiąc dwieście siedemnastym roku rozpoczynały historię wielowiekową naszego miasta, współpracując ze społecznością w modlitwie, w pracy i miasto wtedy, przed wiekami, e, odnosiło wielu, wiele różnych sukcesów. E, dzisiaj, e, Myślę, że nie o sukcesy nam przede wszystkim chodzi, ale o dar współpracy dla naszej społeczności lokalnej w świecie, który przynosi wiele zagrożeń dla rodziny i ich obecność w pomocy drugiemu człowiekowi dla nas jest bardzo istotna.
No jakby się zaczyna nowa historia, dlatego że e, siostry znowu wrócą do Nowogrodźca i mam nadzieję, że właśnie ta obecność sióstr będzie dawała e, ten rozwój miastu, tak jak to było e, od początku, gdy siostry tu się zjawiły, gdy zaczęło to miasto funkcjonować i przez e, prawie sześć wieków, gdy, gdy zawiadywały tym miastem, gdy tutaj wspomagały, czyniły to miłosierdzie, ale czyniły też pokutę, która dawała tą szansę, żeby to miasto się rozwijało.
Znaczenie zakonu sióstr Magdalenek podkreślał także biorący udział w uroczystościach biskup.
To, co niosą siostry Magdalenki, idące za przykładem, tak można powiedzieć, świętej Magdaleny, a więc tej, która jest związana z grzechem, a jednocześnie jest tą osobą, która otrzymała pierwsza treść Ewangelii, to znaczy zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Obecność tych, którzy o tym świadczą, jest dla wszystkich ludzi darem, który pozwala im spojrzeć na wszystko w inny sposób, w innym kluczu. I to jest najważniejsze.
No ja ze swej strony mogę powiedzieć, że jest głęboka wiara, która jest pielęgnowana, rozwijana, no i przekazywana innym. Ja powiem, że we mnie pragnienie Boga i głód Boga od początku jest y, wciąż wzrastającym, więc y, to życie duchowe również y, chcę jak najgłębiej prowadzić i, i myślę, że wiele sióstr również. Także jeśli idzie o, o stronę duchową naszego zgromadzenia, to naprawdę y, jest taka dbałość ze strony przełożonych, żeby ono coraz bardziej było pogłębiane. No i to jest też potem taki fundament dla, dla naszych działań.